Zapraszamy na kawę z ekspertem. Dzisiejszy odcinek poprowadzą Michał Tekliński.
I Marta Dębska.
Porozmawiamy o nawykach finansowych, które warto wprowadzić w nowym roku.
Tak, mamy nowy rok, w związku z tym jest o czym rozmawiać, warto mówić o tym od początku roku. Mamy nowy rok, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty przed nami, cały. Wiemy o tym, że o finansach trzeba myśleć cały czas, nieustannie tak naprawdę, ale nowy rok, czy początek nowego roku to zawsze jest taki moment, w którym e, zawsze sobie stawiamy jakieś tam pytania o tym, co będzie i tak dalej, więc o tych finansach też się mówi więcej, albo o jakichś e, dobrych, fajnych e, nie wiem, nauczkach, czy, czy jakichś takich poradach o tym, co ty byś polecała na początek roku, jeśli mu-, mówimy o finansach.
Jeśli mówimy o finansach, albo też nie o finansach, to jak wiesz, ja stawiam raczej właśnie nie na postanowienia, a na nawyki, czyli żeby pracować nad tym, żeby sobie wypracować takie dobre reguły, oczywiście i w finansach, i też w innych dziedzinach życia, bo myślę, że to się sprawdza tak naprawdę wszędzie, żeby właśnie nie robić rewolucji, że od jutra będę super świetnie mieć poukładane finanse, czyli będę i oszczędzać, i inwestować, i zbuduję poduszkę finansową i wszystko naraz, tylko żeby pracować nad takimi e, dobrymi e, nawykami. Jak coś nam już wejdzie w nawyk, no to łatwiej nam się czy oszczędza, e, czy właśnie regularnie inwestuje, czy regularnie przegląda budżet, bo oczywiście tych obszarów jest bardzo dużo, to my musimy się zastanowić, czy też no ja muszę się zastanowić, w jakim jestem, w jakim jestem miejscu i jakich nawyków po kolei potrzebuję, żeby dojść do takiego zarządzania budżetem osobistym, jaki, e, jaki mi pasuje.
Mhm.
I e, no, wydaje mi się, że to jest taka metoda nawyków, to w pewnym sensie jest taka metoda drobnych, yy, drobnych kroków, tak? I to jest coś, co yy, dla mnie się sprawdza, więc, yy, więc raczej idę w tą stronę.
Mhm.
A ty od czego byś yy, polecał zacząć myślenie o tych finansach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
No o finansach albo nie tylko o finansach. Ja sobie postawiłem, ja zacząłbym od tego, żeby sobie zdefiniować, czy powiedzieć sobie, co tak naprawdę chcę osiągnąć, jakiś cel ustawić. I to nie tylko jeśli chodzi o zarządzanie budżetem, ale również o jakieś, e, e, różne inne dziedziny życia tak naprawdę. I tak dla przykładu mogę Ci powiedzieć o dwóch, które sobie na ten rok postanowiłem. Mamy teraz początek, e, początek roku, w związku z tym mam dwa, jeden z dziedziny finansów i drugi z dziedziny takiej już, e, no, ja wiem, zdrowia można powiedzieć, albo ewentualnie dobrego samopoczucia. Ten, ten z dziedziny dobrego samopoczucia to jest, postanowiłem przebiec półmaraton.
Jeee, nareszcie!
No, więc e, e, nigdy nie przebiegłem dystansu dłuższego niż tam powiedzmy pięć czy sześć kilometrów, w związku z tym teraz zdaję sobie sprawę z ogromu wyzwania, które przede mną, no ale już zacząłem się do tego przygotowywać i tak jak powiedziałaś, krok po kroku e, e, Planuję, już zacząłem właściwie aktywności, które mają mnie doprowadzić do tego celu, żeby przebiegnę.
Czyli mamy ten cel i mamy te kroki, nie?
Tak, tak, tak. No i będę biegł. I, i mam zamiar przebiec.
Super.
Albo przebyć przynajmniej, ale w każdym razie ukończyć, e, ukończyć ten półmaraton.
Ukończyć.
E, natomiast z dziedziny finansów, to co sobie na ten rok zaplanowałem, no to to, że chcę mm, e, tą moją poduszkę finansową zbudować, znaczy wystawiłem sobie jakiś tam cel, jak chcę, żeby ta poduszka wyglądała, no i na ten rok chcę, chcę do tego po prostu osiągnąć, czyli tam też mam parę, parę różnego rodzaju jakichś e, postanowień, jak mam do tego doprowadzić, żeby rzeczywiście na koniec roku sobie zrobić podsumowanie i zobaczyć, że ta poduszka finansowa, jaką chciałem sobie przez ten rok wypracować, rzeczywiście jest taka, jaką chciałem osiągnąć.
Jest taka satysfakcjonująca.
I to są takie moje postanowienia na ten rok. A ty jak myślisz o tym, od czego byś zaczęła na ten, ten rok, albo w ogóle od czego zaczynasz myślenie tego typu, jeśli, jeśli mówimy o...
No myślę, że to się właśnie nawet łączy trochę z, z, z tą poduszką, bo taki nawyk, który może nas doprowadzić do realizacji takiego celu jak zbudowanie satysfakcjonującej poduszki finansowej, to płacenie najpierw sobie. To jest takie hasło, jakby o co w nim chodzi, tak? O to, że zaczynamy też to planowanie finansów. Oczywiście musimy mieć ten budżet na tyle zorganizowany, że pokrywamy wszystkie nasze stałe koszty, ale że zaczynam od tego, że płacę sobie, czyli przelewam najpierw te pieniądze, które przeznaczam właśnie na oszczędności, może na tą poduszkę, ale też jakiś taki budżet inwestycyjny, więc to wszystko, co, co jest, co jest dla mnie, na moją przyszłość, na, na mój rozwój, to to jest taka, to jest taka pierwsza rzecz i to jest taki nawyk, który ja pracowałam nad nim wcześniej i on mi się teraz właśnie fajnie sprawdza przy realizacji celów finansowych, że zaczynam od tego, że płacę sobie. No i między innymi za co płacę sobie? Moja metoda też jest trochę powiązana z Twoim celem biegowym, bo jednym z elementów oszczędzania, bo to jest taka składowa tego, to jest to, co ja wypłacam sama sobie za każdy przebiegnięty kilometr. No akurat tutaj w, w naszym przypadku w Goldsaverze, więc w ogóle jest to jeszcze motywacja w złocie. Także za każdy przebiegnięty kilometr, no w tych przygotowaniach do półmaratonu to wiesz, trochę tych kilometrów będziemy musieli przebiec, tak?
Trzeba zrobić.
Więc za każdy taki kilometr treningowy i, i, i na zawodach jedna złotówka i, i to jest taka, to jest taka składowa tego, co na początku miesiąca, jak sobie robię podsumowanie, właśnie ile tutaj mamy jakichś oszczędności, gdzie jest jakaś nadwyżka i ile przebiegłam. I to jest ten budżet, który, który wypłacam. No i oczywiście zastosowań potem na to, co zapłaciłam sama sobie, jest dużo. No i żeby właśnie w tym się wszystkim orientować, to jest taki, to jest taki kolejny, myślę, ważny, ważny krok, żeby myśleć o, o takiej ciągłej edukacji, tak? O tym, żeby szukać tej wiedzy i po prostu robić to mądrze.
No tak, wiedzy potrzebujemy zawsze tak naprawdę i o wiedzy to jest też taki element, o którym wydaje mi się warto myśleć też cały czas, tak jak o finansach, tak samo o edukacji, o tym, żeby nawet jeśli, zresztą jedno z drugim się łączy, trudno myśleć, czy zarządzać własnym budżetem albo odkładać, postawiać sobie cele i do nich sięgać, jeśli tak naprawdę nie mamy wiedzy o tym, jak działają pieniądze, o tym, co chcemy osiągnąć i tak dalej. W związku z tym edukacja to jest zawsze taki temat, który, w który warto po pierwsze inwestować, cały czas o nim myśleć i jakoś um, poprawiać sobie e, cały czas stan swojej wiedzy, swojej, aktualizować wiedzę niekiedy i tak dalej. Ja teraz dostałem, um, ona się tak szumnie nazywa, książka o życiu amerykańskich elit, o tym, jak, e, jak takie wielopokoleniowe rodziny, to znaczy takie, które już osiągnęły pewien majątek, trzy pokolenia wstecz, oni się nazywają old money, podobno, old money i oni w jaki sposób oni pracują, w jaki sposób budują te majątki, przekazują te majątki i tak dalej.
Okej. Old money, okej.
To tam edukacja jest, ta książka jest podzielona na parę rozdziałów tak zwanych wartości, old money i drugim z, e, pierwszym jest zdrowie, a drugim właśnie jest edukacja. Edukacja i od dzieci, ale też dorosłych, o tym, żeby cały czas aktualizować wiedzę, cały czas ją poszerzać, żeby być cały czas na bieżąco, żeby tego nigdy nie zabrakło.
Czyli to też jest taki nawyk, który warto by było wdrożyć, żeby cały czas się edukować.
Tak, oczywiście.
Mówi się o tym, że inwestuj w siebie tak naprawdę, inwestuj w edukację. I tym elementem płacenia sobie może być też właśnie taki fundusz trochę na własny rozwój, tak? Chociaż możemy też dzisiaj naprawdę dużo wiedzy zdobyć, może to jest niepopularne, co powiem, że za darmo, ale no jest sporo rzeczy, które można właśnie przeczytać, czy, czy też po prostu edukować się we własnym zakresie, ale to też jest jakaś inwestycja w siebie, jeśli płacimy za kursy, za szkolenia i, i, i się rozwijamy.
Mhm. To prawda.
To jest ciekawe, co powiedziałeś o tym, że wśród tych y, y, takich nawyków, tych, tych fortun jest właśnie dbanie o zdrowie, no bo to myślę, że to jest też taki nawyk, y, który musimy sobie w, w plan wdrożyć, żeby inwestować w zdrowie, a tak naprawdę dbać o zdrowie, bo paradoksalnie to jest bardzo oszczędna strategia, jak popatrzymy na przyszłość, tak?
Mhm.
Jeśli dbamy o siebie, o, o, o dietę, o sen, te wszystkie podstawowe reguły, aktywność fizyczna jest bardzo ważna, no to oczywiście unikamy tych wszystkich kosztów związanych kiedyś w przyszłości z leczeniem, z rehabilitacją. No nie myśli się o tym, tak? W pewnym wieku, w pewnym tak. się pewnie zaczyna o tym myśleć już bardziej intensywnie. Tak naprawdę w każdym wieku można, myślę, zacząć, szczególnie, że jesteśmy jako cywilizacja, że tak szumnie powiem, na takim etapie, że właściwie głównie yy, trawią nas choroby cywilizacyjne. Choroby cywilizacyjne, czyli takie, których dorobiliśmy się sami, tak? Jak chociażby cukrzyca, czy te wszystkie problemy z, to nie jest może odcinek o zdrowiu, ale też z, z krążeniem, no to są rzeczy, na które sami pracujemy, więc sami możemy yy, też pracować na to, żeby tych problemów nie mieć i tych kosztów potem yy, nie ponosić. Więc to wyszedł nam już taki czwarty nawyk, yy, więc jeszcze czy dorzucimy coś na koniec?
Mhm. Tak. No, musimy powiedzieć o złocie. O złocie, czy o tym, co, jeśli już myślimy stricte o majątku, o tym, co robić, albo gdzie oszczędzać, w czym oszczędzać, no to o tym, no może nie cudownym wehikule, bo to nie jest wehikuł, ani też pewnie nie cudowny lek, ale o złocie, o tym, jak bardzo ono pozwala nam zgrabnie oszczędzać, gromadzić majątek, przenosić go w czasie właśnie, jak już mówimy o tych wielopokoleniowych rodzinach, czy amerykańskich, czy jakichkolwiek innych, złoto znakomicie się nadaje do tego, żeby właśnie przekazywać część majątku właśnie w tej formie. To jest zawsze bezpieczna inwestycja, a oszczędzanie w złocie też uczy nas tak naprawdę bardzo prosto, bo to jest bardzo proste dzisiaj, w jaki sposób systematycznie tworzyć sobie taki nawyk oszczędzania, które nas nie boli, a pomaga w przyszłości.
No, czyli takie regularne oszczędzanie to oczywiście może być złoto, może być to złoto po prostu kupowane fizycznie, może być Goldsaver, yy, czyli zakup uncji niejako yy, po kawałku, ale to jest właśnie ta, ta regularność. I te wielkie amerykańskie rodziny też kupują złoto? Czy jeszcze tego się nie doczytałeś w tej książce?
No oczywiście, że tak. E, kupują, aczkolwiek o złocie, jak wiemy, o złocie się jakoś szeroko nie rozmawia. Zresztą old money o majątku nie rozmawiają, natomiast na pewno, e, na pewno złoto kupują. Zresztą wiele tych e, rodzin, które możemy tak nazywać old money, no to są rodziny, które gdzieś tam w tym biznesie e, czy w złocie, gdzieś w historii złota się jakoś tam pojawiają, więc na pewno kupują. Na pewno kupują. Tym bardziej, że oni, że old money to jest też przede wszystkim, jeśli myślą o swoich pieniądzach, to myślą o bezpieczeństwie, więc na pewno jakaś część ich portfela to jest na pewno złoto.
To międzypokoleniowa taka wartość. Czyli podsumowując, wyszło nam pięć tych nawyków, wyznaczanie sobie celu, no i regularny monitoring, płacenie najpierw sobie, inwestowanie w edukację, czy też taki ciągły rozwój, inwestycja w zdrowie, no i regularne oszczędności my polecamy bezpiecznie, czyli w złocie. A więcej o złocie i o tym właśnie, jak ono tą wartość przechowuje i utrzymuje w kolejnej kawie z ekspertem.
Tak, to zapraszamy.
Już za tydzień. Zapraszamy.